Cześć, a dzisiaj przejedziemy się w tym oto policyjnym konwoju więziennym. Zapraszam do oglądania. No to witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. No i mamy tutaj ten zestaw o numerze katalogowym 60276, czyli jak już mówiłem, policyjny konwój więzienny. Zestaw pochodzi z 2021 roku. Liczba minifigurek w tym zestawie to 4, a liczba elementów wynosi 244. Jeżeli chodzi jeszcze o cenę katalogową, to wynosi ona 80 zł bez jednego grosza. Szkoda tylko, że na przodzie opakowania mamy przedstawione nasze trzy minifigurki, mimo że w zestawie są 4. Mamy Duke'a Detaina i naszą Klarę Przestępczynię i te dwie minifigurki już spotkały się na jednej z moich recenzji. Była to bodajże jakaś przybrzeżna, jakiś coś przy brzegu. Zestaw chyba miał numer katalogowy 60272, jeżeli mnie pamięć nie myli, przypnę go Wam w karcie. No i widzimy tu jeszcze na przodzie naszego Snake'a jakiegoś złodziejaszka. Na przodzie opakowania mamy naszą ciężarówkę, widzę tutaj samochód pomocy drogowej, mamy go lekko, widzę, podrasowany, silnik na wierzchu, tutaj na boku jakieś dynamity, no i motocykl policyjny. Powiem Wam, że ten motocykl w kolorze czarnym naprawdę mi się tutaj bardzo podoba. No i na tyle opakowania. Widzimy tutaj jakąś scenkę z aresztowania i widzimy, że naszą klatkę tutaj po naciśnięciu elementów możemy sobie w jakiś sposób wystrzelić, więc myślę, że to będzie naprawdę fajna funkcja bawialna. Jeżeli chodzi o ten zestaw, to ja już naprawdę nie pamiętam, jak on znalazł się w mojej kolekcji. Kupiłem go na pewno w zeszłym roku, ponieważ <laughs> wtedy on wyszedł, być może na OLX-ie, jak była przesyłka za złotówkę. Wykopałem go ostatnio gdzieś z dna kartonu, z jednego z kartonów, w których mam pochowane zestawy LEGO. No i mówię, a to w sumie go nagram i zobaczymy, co to za zestaw, bo nawet nie pamiętam, co tu w środku się znajduje. Pozwólcie, że zmienię kadr i zobaczymy sobie wnętrze opakowania. No to dobra. Wyciągnijmy sobie worek. Widzę, że w tym worku mamy tutaj chyba minifigurki. Mam nadzieję, że ten zestaw jest kompletny, bo pojęcia naprawdę bladego nie mam. Instrukcja składania naszej ciężarówki. Instrukcja do poskładania naszego motocykla oczywiście i auta pomocy drogowej. I widzę, że mamy tu kolejne worki z elementami. Chyba są nawet jakoś podzielone na ciężarówkę. Ja tego zestawu na pewno nie składałem, więc mam nadzieję, że on będzie kompletny. Także dajcie mi chwilkę, ja to pozamieniam w gotowy zestaw i przyjrzymy mu się nieco bliżej, jak już będzie poskładany. No i po chwili nasz zestaw, jak widzicie, jest już złożony. Mamy tutaj na przodzie 4 minifigurki, a z tyłu nasze 3 pojazdy, które znajdziemy w tym zestawie. I może od naszych minifigurek sobie zacznijmy. I od lewej strony mamy naszą jedyną panią policjantkę, która na opakowaniu nie miała żadnego imienia.
A jeżeli chodzi o tą naszą panią policjantkę, no to prezentuje się ona w ten sposób, nóżki bez żadnego nadruku. Jeżeli chodzi o torsik, to widzimy krótkofalówkę, jakiś pas, odznakę. Z tyłu ma również napis Police, kolejna część krótkofalówki, jakieś kieszonki. Jeżeli chodzi o jej wyraz twarzy, no to widzimy, że jest tutaj ona jakaś taka zakłopotana, a jeżeli chodzi o tył, no to ewidentnie jest jakby wystraszona. I to, co mi się w tej figurce podoba, to ta czapka, którą tutaj mamy zintegrowaną z tymi oto włoskami i stanowi to jedną całość. No więc jeżeli chodzi o tą czapkę, no to właśnie ona dla mnie to jest naprawdę na spory plus. Przechodząc do drugiej naszej minifigurki, naszego Duke'a Detaina, no to tę postać już znamy. Czarne nóżki bez żadnego nadruku, taki oto policyjny torsik, również widać odznakę, widać jakieś szelki, na których ma kieszonki, z tyłu duży napis Police, prawdopodobnie ma nawet założoną jakąś kamizelkę kuloodporną. Jeżeli chodzi o wyraz twarzy, no to jak w poprzednim zestawie miał te swoje okulary, widać jaki ma uśmiech. Mamy tutaj również alternatywny wyraz twarzy, widać brwi. Taki oto delikatny uśmiech. Mamy również czarne włoski, a jeżeli chodzi o tą figurkę jako jedyna, dostaje alternatywne nakrycie głowy i może założyć sobie ten oto kask, no i wsiąść na motor, do którego za chwilkę sobie przejdziemy. Przechodząc do kolejnych naszych minifigurek, mamy tutaj naszego pierwszego złodzieja. Jeżeli chodzi o niego, jest to Snake i powiem Wam, że ta minifigurka tutaj naprawdę mi się podoba. Bardzo ładnie wyglądają te brązowe i brązowe rączki, jak i nóżki. Bardzo ładnie nadrukowany torsik. Widzimy tutaj jakiś wisiorek, na którym wisi prawdopodobnie jakiś ząb. Taką koszulkę w pasy, czarną kurtkę. Z tyłu ma taki duży znak dolara. Jeżeli chodzi o minifigurki złodziei, to one nie posiadają alternatywnych wyrazy twarzy, ale widzimy tutaj, jak prezentuje się nasza główka. Także naprawdę, naprawdę ta figurka razem z tym czarnym kapeluszem, który właśnie teraz nakładam, no powiem Wam, że ta figurka tutaj naprawdę, naprawdę mi się bardzo, bardzo podoba. I przechodząc do naszej ostatniej minifigurki, przestępczyni Klary, no to czarne nóżki bez żadnego nadruku. Jeżeli chodzi o torsik, to już też ten torsik dobrze znamy. Koszulka w paski, kurtka, widzimy jakiś pas. Jeżeli chodzi o nakrycie głowy, no to mamy tu jakiś kask z okularami i jeden wyraz twarzy, na którym to również ma założone jakieś okulary. Widać chyba jakąś ranę na boku. No i tak oto prezentują się nasze cztery minifigurki. Oczywiście, jeżeli chodzi o minifigurki, no to tutaj policjanci, mam wrażenie, są zwykli, ale dla tych przestępców, naszych złodziei, naprawdę te minifigurki dwie robią tutaj robotę. Tak samo robotę tutaj dla mnie robi ten czarny motor, ponieważ mam już czerwony, mam biały, ale czarnego w swojej kolekcji nie miałem, mam go dokładnie w tym zestawie. Tutaj mamy naklejki Police, także gdyby ktoś nawet chciał sobie mieć po prostu czarny motocykl niepolicyjny, to te naklejki po prostu można oderwać. No ja nie będę tego robił, bo szkoda, myślę, że lepiej tutaj po prostu kupić sobie czarny motocykl. Mamy tutaj również jakieś światełko policyjne, no i z tyłu przyczepione kajdanki.
Oczywiście kierownica, ale motocykl w kolorze czarnym naprawdę mi się tutaj podoba. Myślę, że tutaj lepiej by jednak wyglądał jakiś taki ten kogut niebieski na jakimś takim wydłużeniu, jak to w rzeczywistości wygląda. No i przechodząc teraz do najsłabszego punktu tego zestawu, mam wrażenie, że jest to ten samochód złodziei, którym to próbują wyrwać klatkę, w którym to tą oto więźniarkę, która jest tutaj przyczepiona do samochodu, do tego sobie za chwilkę przejdziemy. No to myślę, że no, ten samochód wygląda no po prostu słabo. Jeżeli jeszcze chodzi o przód, mamy tutaj silnik, całkiem fajnie, <laughs> przyda się na części. Mamy szybę, gdzie tutaj nasz samochód nie jest do końca zamknięty. Myślę, że tutaj można by również spróbować ubić drzwi. Mamy tutaj na boku dynamity, więc całkiem fajnie. Z tyłu widzimy jakieś zaokrąglenia. No i ten łańcuch, który możemy sobie tu regulować i za chwilkę podczepimy to do naszej więźniarki, aby tą klatkę z naszym więźniem tutaj wyrwać. Ale jeżeli chodzi o ten samochód, no to tutaj żadnych fajerwerków przy tym samochodzie nie ma. No i przechodząc do naszej głównej konstrukcji z tego zestawu, mamy tą oto więźniarkę, która, powiem Wam, że prezentuje się naprawdę, naprawdę w mojej ocenie bardzo dobrze. No i zaczynając może od przodu, mamy tutaj oczywiście tablicę rejestracyjną z numerem zestawu. Mamy pod tymi elementami schowane światła. Troszkę te kierunkowskazy tutaj są schowane w tej karoserii, więc raczej nie będzie ich widać. Mamy w takim oto kolorze żółtym nadkola. Jeżeli jeszcze chodzi o przód, to podejrzewam, że tutaj mamy taką rurę zaciągającą powietrze do filtra, do silnika, więc myślę, że ten samochód po prostu może też pokonywać jakieś większe rzeki lub też kałuże i nie będzie z tym żadnego problemu, żeby się tutaj coś zalało. Jeżeli chodzi o bok, no to widzimy, że mamy tutaj lusterka. Coś, co jest na pewno dużym plusem, to to, że mamy otwierane drzwi, no bo to nie jest takie <laughs> oczywiste i często zdarza się, że minifigurki wkładamy po prostu przez dach, a w tej więźniarce dostaliśmy świetne drzwi. Mamy również okna, mamy schody z jednej strony i z drugiej strony, żeby się do tej więźniarki dostać, no więc tutaj też naprawdę, naprawdę za to należy się duży plus. Mamy jakieś wydechy umiejscowione tutaj za tą kabiną, pierwszą więźniarką, gdzie nasi policjanci mogą siedzieć. A z tyłu mamy właśnie naszą więźniarkę. Widzimy tutaj kraty, mamy miejsce, do którego możemy przyczepić ten poprzedni wóz, ale to sobie za chwilkę do tego przejdziemy i tą więźniarkę po prostu wyrwać. No jeżeli chodzi o tył, mamy również światła, kolejny znak tablicy rejestracyjnej. Pod spodu możemy sobie coś doczepić, ale wtedy jakbyśmy coś przyczepili, myślę, że mielibyśmy ograniczony dostęp do tej więźniarki, gdzie tutaj naszego więźnia się przewozi. No i myślę, że tutaj w sumie w środku nie ma za bardzo co opowiadać. No myślę, że mógłby tu być jakiś fotel albo coś w tym stylu, żeby jednak tego naszego więźnia posadzić. Nawet chyba by się tutaj zmieścił, nawet gdyby tu zamontowany był fotel, bo miejsca do dachu tutaj jeszcze jednak troszkę zostało. Także no, brakuje mi tu osobiście właśnie jakiegoś takiego fajnego fotela, żeby tego naszego więźnia posadzić. Druga strona prezentuje się dokładnie tak samo. Mamy tutaj jeszcze oczywiście koła. Również kolejne miejsce, do którego możemy sobie przyczepić Nasz poprzedni samochód z tego zestawu i tą więźniarkę wyrwać. Jak już widzieliście, otwierana klapka. Tutaj mamy właśnie mechanizm do wystrzeliwania tej klatki. No i na górze mamy jeszcze koguty, takie oto, takie policyjne w kolorze niebieskim. No i jeżeli chodzi o wnętrze naszej więźniarki, no to mamy tutaj tak naprawdę miejsce dla jednej minifigurki. Z drugiej strony mamy taki element, do którego przyczepiamy kajdanki, które właśnie mi wypadły, a przynajmniej tak też było to pokazane w instrukcji. Mamy również kierownicę, no i taki oto żółty kubek. No i nic więcej tutaj w tym wnętrzu nie znajdziemy. Z tyłu to jeszcze jakaś taka imitacja. No nie mamy tutaj nawet żadnej szybki, <laughs> ale w końcu ten element się wyczepia, żeby sobie zerknąć do środka, czy nasz więzień siedzi i przypadkiem nie uciekł z naszej więźniarki. No i nakładany oczywiście dach. No i teraz myślę, że chyba wszystko już jest opowiedziane, jeżeli chodzi o tą naszą więźniarkę i możemy sobie przejść do naszej funkcji bawialnej z tego zestawu. Ale może jeszcze Wam pokażę najpierw, jak się to wyczepia. Tutaj mamy elementy technikowe, które sobie naciskamy i ta nasza więźniarka tutaj wyskakuje. Tutaj mamy taki element kulowy, który jest właśnie tutaj wczepiany w ten element. Tu mamy takie półokrągłe elementy i gdy tą więźniarkę wczepiamy, to ten element technikowy się podnosi. Gdy go naciskamy, to on naciska na te czerwone elementy. No i nasza tutaj klatka wyskakuje z tego oto wozu. Także to naprawdę bardzo fajny element bawialny tego zestawu. Na pewno na plus jest również to, że ta klatka po prostu się nie rozpada i naprawdę jest solidnie zbudowana i żadne elementy nam tutaj z tej więźniarki nie odpadają. No a jeszcze przechodząc teraz do właśnie tej funkcji bawialnej, to możemy sobie tu ją przypiąć. Naciskamy i uciekamy z naszą klatką i nasi złodzieje, nasza dwójka złodziei ucieka, no a nasza dwójka policjantów, jedna pani kierowca tej więźniarki, no i pan Duke Detain na motorze muszą ruszyć w pościg za naszymi złodziejami. No myślę, że ta więźniarka jednak tutaj będzie stawiała opór na tej ziemi i bez problemu ich tutaj nam dogonią. No i przechodząc do podsumowania tego zestawu, ja osobiście mogę go naprawdę polecić, tym bardziej, że nie jest to zestaw drogi, a dostajemy tutaj w nim naprawdę sporo. Czarny motocykl, dwie minifigurki złodziei, z czego ten jeden tutaj Snake w tym kapeluszu i brązowymi nóżkami naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobał. Dostajemy w końcu świetny samochód policyjny, no bo w sumie ja osobiście nie mam temu nic do zarzucenia, a jeżeli chodzi o ten czerwony samochód naszej złodziei, no to po prostu pójdzie on na części i być może w czymś innym te elementy zostaną wykorzystane, ale jeżeli chodzi o więźniarkę, motocykl i cztery minifigurki w takiej cenie naprawdę, naprawdę polecam. Tym bardziej, że pewnie da się go jeszcze dostać w cenie poniżej sporo katalogowej, więc za 60-70 zł tutaj dostajemy naprawdę, naprawdę dużo.
Jeżeli oczywiście materiał się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, napisania komentarza pod tym filmem. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie pominąć żadnych moich nowych materiałów. No a w dzisiejszym filmie to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!